Cześć, mamy dla Ciebie świetną informację. Wyższa Szkoła Handlu i Usług rozpoczęła właśnie zimową rekrutację. Nie przegap i nie zmarnuj całego roku. U nas wszystkie zajęcia odbywają się zgodnie z planem.
Więc nie zwlekaj i zapisz się już dziś na turystykę i rekreację, zarządzanie, bezpieczeństwo narodowe, administrację lub pedagogikę. Studia stacjonarne lub niestacjonarne pierwszego lub drugiego stopnia.
WSHiU zaprasza!
WSHiU zaprasza!